Tworzymy w Gimpie nową grafikę i to będzie na szablonie osiemset szerokość, osiemset wysokość, osiemset pikseli oczywiście. W opcjach zaawansowanych wybieramy kolor tła przeźroczysty. Teraz dodamy sobie dodatkowo jeszcze jedną warstwę przeźroczystą i na tej przeźroczystej warstwie przejdziemy sobie na wypełnienie kubełkiem, zmienimy kolor na czarny i zrobimy warstwę czarną. Teraz tę warstwę przeniesiemy poniżej i wyłączymy na chwilę. Następnie przechodzimy na filtry, na światło i cień, na supernową. Tu zmieniamy na ustawie-, ustawienia biało-czarne. Przechodzimy na górną warstwę i jak widać pojawiła nam się taka jakby gwiazda. Oczywiście możemy tutaj sobie wybrać inny kolor, ale zobaczmy, jak będzie to wyglądało w takim kolorze. Podłożę tutaj czarne tło. O, proszę zobaczyć, niesamowicie to wygląda. Jeżeli mi się, y, to podoba, to oczywiście mogę zaakceptować OK. I wtedy, jak widać, mam bardzo fajny już obraz graficzny. Teraz tę górną warstwę ja sobie zduplikuję. Na razie tę dolną wyłączę, przechodzę na górną i na niej pracuję. I w tym momencie przechodzę sobie na uniwersalne przekształcenie. I teraz może na pomniejszeniu na pięćdziesiąt procent będzie lepiej widać. Powiększę sobie tę moją supernową. Oczywiście mogę sobie ją jeszcze przesunąć bardziej centralnie. Tak. Dobrze, jeżeli nam się to podoba, dajemy przekształć. I teraz, ponieważ tutaj są te linie, które świadczą o tym, że bardzo mocno nam się powiększył ten obraz, to musimy dopasować go do wymiarów obrazu. Teraz ponownie przechodzę na sto procent i tak wygląda moja supernowa po przeróbce. Teraz gdybym podłączyła tę drugą warstwę dolną, na razie tę górną wyłączę, to sobie tę dolną na przykład mogę przesunąć.
O, w ten sposób. I teraz też dać dopasuj warstwę do wymiarów obrazu. Podłączam warstwę górną i już mam dwie gwiazdy. Jeśli chcę zrobić z tego rozgwieżdżone niebo, to sobie na razie tak wyłączę górną warstwę, wyłączę warstwę tutaj może dolną i tę pierwotną sobie po prostu <clears throat> powielę. Na przykład zrobię kilka gwiazd. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Tak, i teraz, ponieważ każda z nich jest w tej samej pozycji, to teraz sobie, jak wyłączę tę, przechodzę na tę i przesuwam ją. Tak, przesunę ją tutaj. Potem na dolnej warstwie kolejną przesuwam. Teraz znowu kolejną i kolejną i kolejną i następną. I jeszcze nam zostało trochę. Jeszcze chyba jedna została. Tak. Jeszcze zobaczymy tę. Nie, to już jest ostatnia. I teraz jak podłączę czarne tło, to widać, że mamy całe rozświetlone niebo. Ale żeby można było y, zrobić z tego jeden obraz, to muszę przejść na tę warstwę i zastosować sobie łączenie warstw. Ja sobie połączę te warstwy z gwiazdkami w dół. Tak. I teraz jak mam już te warstwy połączone, to tutaj widać te żółte linie, które świadczą o tym, że jest niedopasowanie do wymiarów obrazu, więc wchodzę w warstwa, dopasuj warstwę do wymiarów obrazu. I w tym momencie, jeżeli włączę czarne tło, to wyszedł mi bardzo fajny obraz z tłem. Mogę też zrobić tak, żeby podłączyć tę gwiazdę supernową, którą powiększyłam. I wyszło naprawdę bardzo fajne tło i bardzo fajny efekt. Jeżeli nam się efekt naszej pracy podoba, to przechodzimy na plik wyeksportuj jako. Nadajemy tutaj sobie oczywiście swoją nazwę, powiedzmy niebo gwiazdy i eksportujemy, ponieważ jest tło, to jako J P G.
I w tym momencie nasza praca została zapisana. Jeżeli byśmy chcieli zachować te gwiazdy bez tła, to wtedy sobie po prostu to tło wyłączamy i zapisujemy efekt naszej pracy. Może być z tą samą nazwą, ale pamiętajmy, żeby była zachowana przeźroczystość. Nadajemy rozszerzenie P N G. I wtedy będziemy mogli te gwiazdy wykorzystać, podkładając inne tło. Możemy też wyłączyć tę dolną warstwę i wyeksportować sobie tylko tę pojedynczą gwiazdę. Dajemy sobie wyeksportuj jako i powiedzmy niebo gwiazda jeden kropka P N G. Wtedy będziemy mieli już tę pracę również zapisaną. W każdej chwili możemy zmienić kolor tej gwiazdy. Możemy sobie przejść na kolory, na barwienie i tu na przykład wybrać taki intensywny żółty. Jeżeli ta praca nam się podoba, to możemy ją również zapisać. Podobnie postępujemy z tymi na przykład gwiazdami. Też przechodzimy na kolory, na barwienie i wybieramy na przykład taki kolor żółty. Również możemy to zapisać. Teraz jak podłożymy pod te gwiazdy tło czarne, no to wyszła nam bardzo fajna grafika. Możemy jeszcze dołączyć do tego tę większą gwiazdę i wyszła nam rzeczywiście druga bardzo ciekawa grafika, którą możemy wykorzystać.